Witam na kanale. Zanim zacznę robić film, chciałem wszystkim podziękować za subskrypcję. Liczyłem właśnie, miałem nadzieję taką, że w tym roku dolecimy do 1000 subskrybentów. Także wszystkim bardzo dziękuję za subskrypcję. No i co, lecimy jeziorko, na którym już byliśmy w tym roku, w tamtym roku i w poprzednim. Praktycznie co roku tu przyjeżdżamy. Piękną miejscóweczkę trafiliśmy, ogólnie wszystko pozajmowane. Nie wiem, jak tam się udało trafić tą miejscówkę, ale w szoku byłem, nie? Bo naprawdę wszystkie miejscówki pozajmowane. I co najlepsze, ta miejscóweczka, od tej miejscówki lecąc, nie wiem, czy będzie widać, bo tam słońce jest, lecąc w lewą stronę, tam jest taki teren prywatny, tam zawsze łapiesz szczupaki. Mamy pontonik, dzisiaj nie będziemy pływać, ale jutro sobie popływam. Dzisiaj rzuciłem sobie na trupa, na makrelkę, żeby po prostu sobie coś stało. Nie sądzę, żebym coś złapał, chyba że dopiero późnym wieczorem. Tak to wygląda jeszcze. Anitka dojedzie wieczorem, w sumie już, o, już niedługo, za 15 minut powinna być. A my pomału rozłożeni już. Dziewuszki robią jedzonko.
Cześć.
Masz kiełbachę.
Chapaj pento.
Pento.
<laughs> Czekaj, zaraz zjem, tylko ten oblecę z kamerą dookoła.
Masz pento.
O, Marcinek teraz sobie wziął mniejszy namiocik. My też wzięliśmy trekkingowy. Powiedziałem, że będzie ciężko z miejscem, to nie chciałem drugiego, dużego brać namiotu. Gazebo udało się jakoś rozłożyć. No i tutaj dzieci mają swój parasolkowy. Czteroosobowy, w sumie trzyosobowy, ale cztery mieszczą się spokojnie. <clears throat> Tu zrobiliśmy kibelek. Na razie spoko pogoda, ale patrzyłem prognozę, jutro ma padać. To nie będzie taki deszcz, jak ostatnio byliśmy na elektrowni. Czy jeszcze wcześniej na AWE. To gazebo będzie fajna sprawa sobie posiedzieć. Ale tym razem sobie zrobimy balangę, bo nikogo dookoła nie ma. Także możemy sobie pozwolić. Głośniczek sobie wzięliśmy.
Tata,
Co? Co?
tam są ludzie.
No ja tu kameruję. No poczekaj, kotek, tylko zgaszę. Dobra. No i co, jak będzie się coś działo, będę nagrywał na bieżąco.
Bierze?
Nie puścił czasami. O, nie, idzie. Chodź, daj kamerę. Nagrywasz?
Tak.
O, chyba teraz będzie połykał to. Albo zostawił. Nie, chyba albo stoi i połyka, albo zostawił.
Bierze, zobacz, napręża się żyłka.
Nie, nie, to fala.
Ale aż tak?
Tak. Dobra, zatrzymaj na razie. Jak będę holował, to nagrasz, nie? Dobra, słuchajcie, mamy sobotę. Troszkę pochmurno. Rano troszkę popadało, ale niedużo. Bardziej to z drzew wszystko spada, ta rosa. Ale jaka piękna flauta. Wybraliśmy się dzisiaj brzegiem z rana na obrotóweczkę, trójeczkę Mepsa z kropkami złota. Myślę, że ona coś powinna dać. No dobra, lecimy, zobaczymy. Tu jest fajna miejscówka. Z tego miejsca zawsze coś wyciągam. Tutaj, te zakole tam, tylko że zawsze byłem kajakiem. Dzisiaj pierwszy raz jestem z brzegu. Tu powinniśmy trafić. Dobra, lecimy, zobaczymy, co z tego będzie. No i mamy pierwszego delikwenta. Szczupaczek nieduży. Na sam koniec się złapał. Najlepiej jakbyś się odpiął sam. Ale jeszcze widzę, jakiś zestaw ma, komuś się zerwał. No. Dobra. No. Jakiś zestaw ma jeszcze bity. No leć. Dobra, bo tu lekko przepłoszone, ale widzę, że tam drobnica strasznie chodzi. Tam powinny siedzieć. Idziemy, przejdziemy przez te krzaki, jak się uda. Zobaczymy tam. Jest drugi szczupaczek, maleńki. O, maleństwo. O. O.
No i dobra, te dwa starczy, już tam dalej nie chcemy się iść, tam później pontonem popływamy. Tam jest strasznie porośnięte, ale są fajne oczka i to większe szczupaki będą siedziały w tych oczkach. Na razie uciekamy zjeść jakieś śniadanko, kawę się zrobić, ale tam widzę pstrąg ładnie, pięknie chodzi pstrąg. Kurde, jakby na muchę to by może nałapał coś. Lecimy do obozowiska.
Nie no, Zuzia ją właśnie wołała. Tu jest. Z Alanem była.
Ona Alana pilnuje.
Dobra, płyniemy sobie na pontonik, zobaczymy co tam z pontoniku na tym zakolu. Tam mnie interesuje te zarośnięte zakole, tam coś powinno się dziać. Ale pogoda jest fajna.
Chodziłaś do namiotu i
Troszkę rano gryzły, ale z tym gryzieniem jest naprawdę fajnie tutaj. Parę ugryzień tylko mam, także odpukać jest dobrze. Alanek na spinning tam walczy. <laughs> Ładnie idzie, 70 lbs, ponton 3,60. Ładnie to idzie.
Kurde, parę kilo i to nie jest, nie?
No ty ważysz ze 150.
Tak, no od razu, nie, dwie stówy od razu.
<laughs> O, co się stało? Mały.
O kurde, ładnie.
No kurwa, hałas narobiłem. O!
O, spadł.
Nie, to dobrze, że spadł. Jakby był większy, by spadł, to bym się <laughs> wkurzył, tak, a że mały.
Kurwa.
A czemu nagrywa?
Nie, nie.
Siedzi. O, koń?
No.
Co ty gadasz?
No masz.
Nie, szczupaczek. No.
Kurde, jest, jest.
Jest, pierwszy w życiu jest.
<laughs> Nieważne, wiesz jaki.
No. No i widziałeś drugi rzut i już jest szczupaczek następny.
Mały.
Tak jak nie mogłeś złapać nigdy szczupaka, tak teraz wygrywasz zawody.
No nie, nie wiem, czy to szczupak jest.
No zobaczymy. A coś nie ucieka, albo to zaczep.
To zaczep. Nie, ale no.
Jest coś.
Kurde, co to jest?
Uuu.
Co to jest?
Szczupak. Pomalutku, pomalutku. I tu, o panie, to już ładne jest.
Ale idzie.
Poczekaj, pomalutku, spokojnie. Daj mu uciec.
Ci powiem, że ja nawet nie wiem, jak się zachować przy łapaniu szczupaka.
Gdzieś mówiłem, obrotówka musi mieć też pracę, nie? Ona musi wibrować. Tak. Ktoś bierze ten z AliExpress taki najtańszy, wiesz, ona się kręci, ale ona nie wydaje takiej wibracji jak ten Mepps.
No,
On jest tak idealnie zrobiony.
ale poszedł.
Dobra, na razie zgaszę, dopiero jak wyciągniemy. Pokaż go. Pięknie, czekaj, fotkę ci jeszcze strzelę i wypuszczamy.
No kurczę, ładny tak jak na pierwszy to.
Jak na pierwszego, no drugiego w sumie szczupaka w życiu. Kurde, źle go, no dobra, trudno.
Co chcesz jak?
Nie, dobra, okej, pokaż jeszcze.
<laughs>
Dobra, leci, buziaczek, pięknie. Gdzie? Gratulacje, kurde, byku.
Kurde!
Cieszę się. O, to już ładniejszy chyba będzie. Ale gdzieś z głębszej wody i uczepiony przy dnie.
No.
Ale chyba poszedł. Nie, siedzi.
Siedzi.
Siedzi, siedzi. Nie wiem, czy się wpiął dobrze, ale dobra. Pa, jak idzie.
Pomóc ci coś?
Nie, nie, łap sobie spokojnie. Na razie to nie chcę
O, ale kurczę, spory.
Czekaj, nie, ja ci powiem kiedy, ja ci powiem kiedy. Ale to on... O, jeszcze nie, jeszcze nie. O, już wystawię łeb. Teraz będzie nasz. A, pięknie. Dobra, odpinamy.
Piękny. Piękny, kurde. Super.
Ciekawe, czy się wpiął.
A widać holuje nas.
Ty, albo zaczep.
To holuje nas.
Nie, siedzi, ale to, o, to będzie ładny.
No,
O, nawet, patrz, patrz, jak tam muruje, ty. Nawet nie chce wyjść.
no, czuć po łódce, zobacz.
Dupa nieładny.
O kurde.
To glony.
Ale siedzi.
To glony siedziały.
Nie, no i ryba.
No wiem, że ryba, ale że coś ładnego. Nie chcesz, no nawet nie podbieraj. Nie, szkoda kamerować. Chłopie, przecież ta guma to by cię pożarła całego, nie? Ja nie wiem. No uważaj, bo chłopie, ta guma cię zje. Gdzie to takie, gdzie to takie pa? <laughs> Jak cały łeb jego. <laughs> Ta guma jak cały łeb jego, coś, nie? No.
No większy od twego, ale kurde, <laughs> ale maluch. Mały, spokój. A żeś kurwa zjebał to.
O kurde.
Czemu ty taki pazerny jesteś?
Chcesz te? Czy masz? Masz, dobra.
No kurwa, czemu on taki pazerny?
Jedziemy dalej.
No i co? Sobota, godzina 17. Jedna wędka na trupa rzucona. Na razie nic nawet nie drgnie. Gdzieś za godzinkę będziemy sobie, wypłyniemy sobie w te zakole, gdzie wcześniej byliśmy rano. Porzucać sobie, pobawić się, może coś tam jeszcze się trafi. O, namiotów jeden na drugim. Jeszcze teraz dzieciaczki dojechały. Rozkładają się troszkę dalej od nas. No musieli miejsca poszukać parkingowego sobie.
A gdzie Amela? Ja.
A w samochodzie chyba siedzą. Nury.
Co?
W samochodzie nury siedzą.
Samochodzie?
No.
Ja.
Głośnik wziąłem mój.
He?
Głośnik mój wziąłem.
No, Amela mówiła, bo się pytałam właśnie, czy przywieźć, czy nie.
Co to ma za materac?
A ja nie wiem.
Dziadek pewnie znalazł gdzieś. Bo to nie jest worek od niego.
<laughs> No, ja też mówię, co to kurde jest? No. <laughs> Jak szczata.
Gdzie tam sikasz? Kto tam będzie tam sprzątał? Kto to tam będzie sprzątał? <laughs> Dobra, słuchajcie, sprawa wygląda tak. <clears throat> Jest niedziela, dochodzi godzina 8. Pomału będziemy się zwijać. <clears throat> Jak widzieliście, na ten weekend ryba nie współpracowała. Ogólnie ten cały sezon jest straszny pod względem szczupaka, okonia. Wydaje mi się, że po prostu poziom wody jest tak wysoki w tym roku. Roślinność przy brzegach nie wyrasta. Nie ma drobnicy, nie ma drapieżnika. No nic, na następny weekend jedziemy chyba na słoną wodę, połapać dorsza makrelem. Mam nadzieję, że teraz już się coś ruszyło. Bo jak widzieliście po ostatnim filmie, była totalna lipa. Gdyby nie ten jeden dorszyk. Za 2 tygodnie prawdopodobnie gdzieś w Highlandy na dzikiego pstrąga, gdzie zobaczymy. A w piątek jedziemy po łódkę. Kupiłem łódkę, samą taką skorupkę z przyczepką. Będziemy pomału przez całą zimę ją robić. Będę wstawiał właśnie filmy. Jak będę szykował tą łódkę, będę takie odcinkowe filmy na zimę robił, żeby coś tam ten kanał jakoś żył. Także zbieramy się i spływamy pomalutku. O, wstałeś, Adaś?